Dzień dobry, dzień dobry. W dzisiejszym odcinku na kanale Agnieszki Wik dzisiaj będziemy sobie naprawiać mapę świata.
Diana odmówiła koleżance pożyczki, bo pieniądze ukradła wcześniej mamie i zamierza je zwrócić.
Tylko że z takiej przyszłości chciałbym powiedzieć sobie.
Dzień dobry, proszę do pracowni szybciutko. Diana, chodź ze mną, bo muszę zgłosić. Będę się pracować, okej?
I właśnie. Nie, ja nie chcę.
Monika, co ty robisz?
Nie chcę tego.
Przecież widzę, że ukradłaś pieniądze Dianie. Nie, no, możesz się skarżyć.
Proszę was, widzowie.
Jak możesz? Dobra, będziesz miała problemy. Oddaj to. Nawet pewnie nie zauważy.
Proszę was, widzowie.
To będziesz miała.
No bo coś mi tu weszło.
A co wy tutaj jeszcze robicie? Prosiłam, żeby wejść do klasy, tak? Diana, połóż książki na stole, proszę.
I
Dobrze. Monika, zamknij drzwi. Diana, powiedz nam jeszcze, jak możemy chronić nasze dane.
dobra.
Należy nie udostępniać adresów i numerów telefonu ludziom z internetu.
Mapa świata z 1930. Tylko nic nie miejcie do mnie, że tam będą jakieś niemieckie te znaki, co nie?
Trzeba mieć trudne hasła. Najlepiej nie udostępniać dużej ilości danych na serwisach i portalach społecznościowych.
Historia. Historia.
Bardzo dobrze. No, tak. Dobrze, siadaj. Rozdam wam teraz podręczniki. Musisz oddać jej te pieniądze, jesteś okropna. Jest bogata, niech będzie. Będzie że nie jest bogata. Dobra, ale jak jej nic nie powiesz, to może nie zauważy. Dobra, jesteś po prostu okropna.
O.
Nic jej nie powiesz.
Gdzie coś?
Dziewczyny, za chwilę będzie przerwa, to będziecie rozmawiać.
Szukamy tu tej mapy, co ja wziąłem.
Teraz jest lekcja i proszę się skupić. Włączcie komputery. Mam kasę, mam. Tylko żeby Sandra mnie nie wydała. Bo ta Diana to mnie mało obchodzi. Myśli, że ją lubię, to i tak się nie zorientuje, że to ja jej zabrałam pieniądze.
A tak w sumie zapomniałem.
Tymczasem mama Diany zorientowała się, że zginęły jej pieniądze.
Zostawcie lajka i suba z dzwoneczkiem pod tym filmem, bo ja chcę mieć chociaż
Zadzwoniła do córki, bo podejrzewa, że dziewczyna mogła je zabrać.
Wyniki na pewno się znajdą, pewnie gdzieś się wypadły.
100 subskrypcji na tym to kanale.
Mamo, wrócę za 2 godziny, to porozmawiamy.
Naprawdę, ja bym chciał już mieć albo 100 tysięcy taką gdzieś.
Teraz nie mogę, mam lekcję. No, pa.
Czekajcie.
Diana, czy coś się stało? A nie, nic. A słyszałam, jak mówiłaś, że zginęły pieniądze. Wyluzuj.
Dobra, znalazłem właśnie to.
Przecież to jest twoja tylko zamieniłaś. Tak, ale i tak muszę zgłosić, że zostałam okradziona, rozumiesz?
Czekajcie.
Jesteś bogata, powiesz mamie, że ci się zginęły i da ci nowe, no.
No i dobra. Zacznijmy od Polski.
No tak, no ale no jak, no.
Patrzcie, jak tutaj Niemcy tutaj zrobili z Polską.
Usiądź. Wyjdziesz na niefajną. Jesteś nowa do tego chłopaka, to będzie słabe, jak zaczniesz kołyszać Sandrę za to, że ci zabrała pieniądze.
Jezu. Mamy tutaj i nie, dobra.
Myślę, gdzie to mogło się stać.
Musimy tutaj Niemcy na całe biało zrobić, co nie?
Plecak miałam cały czas przy sobie. Ty mi go zanosiłaś do informatycznej.
I tak. Teraz tu będzie trzeba zrobić tak,
Chyba nie myślisz, że ja ci zabrałam te pieniądze. Jesteśmy koleżankami. Nie. Jasne, że nie, nie. Mówię ci, nie ma o co robić afery.
żeby pierwszy tutaj o tak,
To tylko 700. Tak. Idę poszukać.
o tak.
Może ktoś znalazł.
Tak jak też był Kaliningrad, będzie polski.
Okej. Co ja teraz mam zrobić? Przecież ja muszę oddać te pieniądze mamie, bo się zorientowała, że jej zginęły.
Drugie, Lwów, tutaj będzie Lwów i jego okolice i gminy województwa.
Zabije mnie, jak się dowie, że ją okradłam. Gdzie są moje pieniądze? Muszę je odzyskać.
Znaczy nie Lwów, bo ja nie pamiętam
To znaczy Sebastiana.
jak to się nazywało.
Nienawyżyła się na Sebastianie za krążącą po szkole plotkę o tym, że dziewczyna się w nim
No dlaczego obrażasz kolegę?
Mówiłam wszystkim, żeby nie hejtowali, a sama to robiłam.
O tak.
Mama Diany postanawia wyjaśnić sprawę zaginionych pieniędzy.
Tutaj właśnie słyszycie coś, to mi to napiszcie.
Monika chce uciec ze skradzioną gotówką.
Piszcie, czy to słyszycie.
Ode mnie! Czy to ty ukradłaś pieniądze? Głupio to wszystko wyszło. Beznadziejnie.
I zmazujemy tu granicę. Jeszcze tutaj Litwy.
Mówię wam, jak ja się cieszę na te nasze soboty. Skoro to jest program z udziałem publiczności, to zaczniemy od nich.
Czy pana serce jest wolne?
Pani jakby coś jest zainteresowana.
Tutaj tak. Tak, tutaj mamy.
Jak dostać się do Top Model?
O, dobra.
Najlepszy talk show o show biznesie, czyli mój talk show.
Mamy coś takiego jeszcze zrobionego.
Mówię wam, dziękuję, że jesteście z nami.
Nowy odcinek.
O, zróbmy sobie jakiś taki
W sobotę o 11:20 w siódemce.
o taki, jakbyśmy mogli powiedzieć. Tylko czekajcie. Czekajcie.
Cóż więcej mogę chcieć, bo jesteś.
O, tak, teraz tutaj tak.
Oliwka Bambino. Wasza formuła czułości.
No, mamy to.
Mam więcej? No.
No, dobra.
Mogę?
Teraz jest lepiej.
Luz. I tak mam więcej.
I tutaj bym się tutaj znowu zajął Niemcami. Ja bym chciał, bo ja bym tutaj
Rossmann to moja drogeria, bo daje mi więcej.
chciałbym zjednoczyć
Szukam produktów ze znaczkiem mam więcej i zyskuję więcej.
jeden, no, wszystkie kraje niemieckie.
W tej samej cenie. Bo tu mam więcej. Rossmann.
Albo nie, bez Szwajcarii, bo to nie był chyba kraj niemiecki, co nie? No bo coś to napiszcie w komentarzach, czy Szwajcaria to jest ten kraj niemiecki, bo ja nie wiem.
Przytulne domy biorą się stąd.
Czy to był normalny taki, czy to był
Lidlowy przegląd cenowy.
To nie są kosmetyczne różnice.
niemiecki kraj?
Koszyk 15 produktów z kategorii chemia i kosmetyki w Lidlu był tańszy niż w Biedronce.
Kurde, no ja mam taki niż ten. Jezus Maria, no nie.
Jest na to dowód. Różnica w cenie. Za koszyk 15 przykładowych produktów z kategorii chemia i kosmetyki dostępnych w Lidlu i Biedronce. W Lidlu zapłaciliśmy aż o ponad 24 zł mniej.
Ludzie,
Lidl pięknie się oszczędza.
Bo koszyk 15 przykładowych produktów z kategorii chemia i kosmetyki w Lidlu był tańszy niż w Biedronce.
ludzie, czy to są? Nie.
Szczegóły na lidl.pl/koszyk Lidla.
Dobra.
Orial Aqua Plus każdego dnia.
W końcu
Rozerwij, wsyp i poczuj wpływ codziennego nawadniania z formułą elektrolitową H2 Orial Boost.
musimy to.
Orial Aqua Plus wspomaga wchłanianie wody, a codzienne nawadnianie inspiruje Cię do dzielenia się pełnią życia z całym światem.
A mam wam pokazać taki trik, jak zrobić te godła.
Bo kiedy jesteś pozytywnie nawodniony, pozytywnie odbierasz każdy dzień.
Chcecie? To wam pokażę teraz.
Codzienne nawadnianie z Orial Aqua Plus pozytywnie wpływa.
Patrzcie. Zobaczcie, robicie sobie takie pudełko.
Szukaj w aptekach. Wszystko, co zbudowałem, zawdzięczam sile moich rąk.
Patrz, takie pudełko robicie. Oto. Kółko w tym. Tym.
Zrób to sam. Od soboty w sklepach Stacjonarnych i na Lidl.pl.
O.
Myjka ciśnieniowa tylko 289 zł. Odkurzacz do pracy na mokro i na sucho. Jedynie za 129 zł.
Dobra.
Przenośny kompresor z cyfrowym wyświetlaczem tylko 149 zł.
Jeszcze
Parkside.
Czy zdarza ci się, że budzisz się i potrzebujesz większego pierścionka, szerszych spodni, luźniejszych butów? To może być przez wodę, wahania wagi, wystający brzuch, boczki, opuchnięte palce.
dobra.
Sięgnij po Hydrominum.
Dobra.
Hydrominum zawiera naturalne wyciągi roślinne wspomagające szybkie i skuteczne pozbycie się nadmiaru wody z organizmu.
Weź Hydrominum i poczuj się dobrze w swoim ciele. Wystarczy jedna tabletka dziennie.
Hydrominum. Antidotum na nadmiar wody.
Dziś zamknięte. Czekam na ważnego klienta. Przecież mu nie powiem, że mnie głowa boli. Wezmę APAP.
Tak.
Dla mnie najszybszy. I ból mam z głowy. A ja wracam do tego, co naprawdę ważne.
Tak to nie chcę Rosja.
Cześć, tata. Dobrze, że jesteś. To jest lek dla bezpieczeństwa. Stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne.
Czy teraz pasuje do tego?
W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Niżej trochę, niżej, niżej. Tutaj. I tutaj jeszcze Austrię.
Zwykły antyperspirant to za mało. Pozbądź się go.
Siłowy wyjść.
Sięgnij po najsilniejsze rozwiązanie. Medispirant. Spray lub roll-on. Medispirant działa zupełnie inaczej. Blokuje pocenie. Skutecznie. Tu i teraz. Medispirant działa aż do 7 dni. Bez podrażnień.
Jeden.
Bez śladów na ubraniach. Bez kompromisów.
No i teraz tylko tak.
Medispirant. Bez potu na dobre.
Jeden z najgłośniejszych filmów ostatnich lat.
Twój wszechświat to jedna bajka w kosmicznej piance istnienia.
Dobra. Zrobiliśmy to.
Zdobywca 7 Oscarów.
No, fajnie to wygląda tak.
Szalone tempo. Niezwykłe światy.
I co ja bym chciał teraz zrobić?
Oszałamiająca rozrywka. Wszystko wszędzie naraz. W sobotę o 20 w siódemce.
No dobra, chciałbym zrobić
Samotny ojciec.
Babcia leży i leży i jest coraz bardziej zimno.
Dramatyczne wydarzenie.
Ja mam trupa na chacie. Wiesz, co tu się dzieje?
tutaj.
Wasyl, ja jeszcze nie oszalałem.
Niezwykła podróż.
Jedziemy na Ukrainę. Będzie dobrze. Pobawimy się razem. Wysiadać!
Pojechał? Wróci, zawsze wraca.
Egzamin z rodzicielstwa najlepiej zdaje się w drodze.
A z mamą nigdy nic nie mówisz, jak umarła.
Eryk Lubos. Tata.
W środę o 20 w siódemce.
Tak. Mamy. Money.
Mówisz o tym? Tak. Mam takie.
Diana Karska stara się przypodobać koleżankom i okłamuje je, że jest bogata.
Może jeszcze dzisiaj może nagramy.
Aby to udowodnić, okrada mamę i chwali się pieniędzmi.
Potem tutaj będę komentował parę dokumentów, może pokażę twarz.
Monika chce jej od niej pożyczyć, a kiedy Diana odmawia, postanawia je okraść.
Monika, co ty robisz?
To łamię tam, ale nic, nic, przepraszam.
Miałam lekcję, tak? Chyba nie myślisz, że ja ci dawałam te pieniądze. Jesteśmy koleżankami.
Zobaczyli taką marchewkową mefetynę i od razu.
Licealista Sebastian Grodzisz ma rude włosy, co bywa tematem żartów jego kolegów. Chłopak się tym nie przejmuje, ale jego koleżanka Nina jest przekonana, że trzeba go bronić przed hejtem. Po szkole rozchodzi się plotka, że Nina broni Sebastiana, bo się w nim zakochała. Dziewczyna jest wściekła.
I wyszła z tego jakaś głupia plotka. Jak to o nim powiedziałaś?
Rudy, gdzie dziewczynę zgubiłeś?
Dalej.
Koledzy Sebastiana żartują z tego, że Nina wymyśliła akcję przeciwko hejtowi, bo zakochała się w chłopaku.
Ona chyba nie chciała mnie poderwać.
Stary, to się wszystko układa. Na początku wymyśliła tą akcję z plakatami, a teraz się miga, bo się jej głupio zrobiło.
Myślicie, że serio jej się podobam?
No.
Jak? Dobra, w sumie mogę gdzieś po lekcjach z nią iść. Jest wariatką, ale fajną.
No i brzydka nie jest.
No idź już tam, Suzy.
Jest włączone je w Czecho Słowację.
Czekaj, musimy to zobaczyć, musimy się pośmiać, jak Nina się przyznała do tego, że się w tobie zabujała.
No dobra, tylko nie róbcie siary.
Trzeba nagrać. No, dzisiaj zrobimy Europę.
Sebastian postanowił umówić się z Niną. Nie wie, że dziewczyna jest wściekła z powodu krążącej po szkole plotki.
W kolejnych filmach to przejdziemy tam na Azję, Afrykę, na Azję, coś takiego.
Tak sobie myślałem, że byśmy poszli gdzieś po lekcjach.
A po co?
No bo pogadać, jeżeli ja ci się podobam, no i ty mi trochę też. Zamiast robić jakieś głupie akcje, to może byśmy po prostu pogadali.
O tak.
Ty się chcesz ze mną umówić?
No tak, a co w tym złego?
Niby nic, ale ja nie chcę się z tobą umawiać. No coś ty!
Ale przecież podobam ci się.
Nie, nie podobasz mi się, bo jesteś rudy. Nina, nie hejtuj. Przecież sama go broniłaś. No i co z tego? Nie mam zamiaru się z Rudym spotykać w życiu.
Ale mnie się już nie chce, dobra.
A więc skończcie już to wasze przedstawienie.
Ramona, co się tam tutaj dzieje?
Dobra, przerywaj. Dobra, przerywam.
To jest jakieś